Nie można mieć światu za złe tego, że jest inny niż jak my byliśmy młodzi. Tak jak powiedzieliśmy wcześniej, nie musimy wszystkiego akceptować, ale nie możemy też zakładać, że wszystkie nowe rzeczy na świecie są złe czy jakieś nie takie, tylko dlatego, że są no właśnie nowe. Cześć! Tu podcast Myślnik Stankiewicza, czyli rozmowa człowieka z człowiekiem o wszystkim, co dla człowieka istotne. Dzisiaj dalej odpowiadam na wasze pytania. Wybrałem cztery kolejne duże, trafne, głęboko sięgające pytania. Dzięki za nie totalnie je rozkminimy, ale zanim rozkminimy, ogłaszam wam pozytywną, dużą, fajną wiadomość. Mianowicie jest już kalendarz stoicki na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Mega, mega polecam. Sprawdzony koncept, świeży kolor i różne nowe feature'y. Kody Q R, podłączenie do podcastu, bardzo fajna rzecz. Polecam serdecznie, kalendarz stoicki kropka p l. Do piętnastego października jest specjalna cena startowa, więc nie zwlekajcie i się zaopatrujcie, bo warto. Dobra, to teraz do rzeczy. Do rzeczy, mianowicie do tego, czy, czy zdrowie zależy od nas, czy nie zależy. Mam wypisane pierwsze pytanie i od niego chciałbym zacząć. Bardzo fajna rzecz, która wróciła nam w kilku rozmowach tam w komentarzach. W najlepszym skrócie, w największym skrócie po prostu, czy zdrowie jest rzeczą od nas zależną, czy nie. Nasze zdrowie, czy psychiczne, czy fizyczne, jak to wygląda z punktu widzenia stoickiego? To jest bardzo fajne pytanie. Ono też pokazuje, że właśnie to przeciwstawienie zależne, niezależne tak naprawdę nie jest dobrym sformułowaniem, o tym zaraz powiem, ale jest to też dobre pytanie, dlatego że to fajnie pokazuje w ogóle ogólną zasadę działania stoicyzmu, tak? Dlatego też od tego pytania dzisiaj zaczynam. To pokazuje, że większość takich stricte życiowych tematów, bo wiecie, że pogoda albo nie wiem, ruchy planet na ich orbitach są od nas niezależne, to jest jasne. Natomiast większość takich życiowych dylematów, wi-, życiowych tematów codziennych, no to są takie rzeczy, które na pierwszy rzut oka są trochę pomiędzy, tak? Trochę zależą, a trochę nie zależą i właśnie tutaj jest to stoickie pytanie, jak to po stoicku należy dobrze rozkminić. Na samym początku tego podcastu półtora roku temu, w sensie w pierwszych odcinkach żeśmy od tego w ogóle zaczynali, więc dzisiaj trochę będzie takiego powtórzenia, ale ze świeżego punktu widzenia. I ten świeży punkt widzenia polega właśnie na tym, że to nie chodzi o to, żeby rozkminiać jakoś in abstracto, czy zdrowie, czy co tam innego jest zależne albo niezależne jakoś tak zero-jedynkowo. Tak? To nie chodzi o to, żeby szukać zero-jedynkowej odpowiedzi, Tylko chodzi o to, żeby we wszystkim, co jest dla nas ważne, we wszystkim, co jest jakby aktualne, co jest treścią naszego życia, w każdym wyborze, jaki przed nami stoi, umieć wydobyć tę część, która od nas zależy. Jakby umieć stale sobie zadać to pytanie, co w tym lub tamtym jest rzeczą zależną ode mnie. Dobra, i teraz to powiedziawszy, no to jak właściwie będzie, panie Piotrze? Czy zdrowie od nas zależy, czy nie zależy? Przypominam, znaczy tutaj wracam do tego, że zależne, niezależne to jest tak naprawdę zbyt prosty, znaczy nie najlepiej ułożony podział, bo precyzyjnie trzeba powiedzieć, że stoicy każą nam wszystko dzielić na rzeczy zależne od nas w stu procentach i całą resztę. Zdrowie niestety się kwalifikuje do tej całej reszty, tak? Dlaczego? No, dlatego, że nie jestem w stanie sprawić samym myśleniem, że będę zdrowy. To nie jest tak, że sobie postanowię, przestawię jakiś przełącznik w głowie i myk, od razu stanę się idealnie zdrowy i że to mi to zdrowie zagwarantuje. No szpitale byłyby niepotrzebne, gdyby tak było, prawda? Fajnie by było, gdyby tak było, no ale niestety tak nie jest. O moim zdrowiu decydują również niestety czynniki zewnętrzne, bakterie, pandemie, chodniki, na których się mogę pośliznąć i tak dalej. Ja decyduję tylko o tym, znaczy tylko aż o tym, czy staram się w ogóle o to zdrowie dbać. Dobrze jeść, ćwiczyć, szczepić się, uprawiać sporty i tak dalej, i tak dalej. Tylko tyle i aż tyle. Jak zawsze w stoicyzmie, to kierunek woli, kierunek chcenia jest od nas zależny. Od nas w tym stuprocentowym sensie zależy to, na czym się skupimy, w co włożymy swoją wolę i swój wysiłek. No i oczywiście to możemy wybrać mądrze albo niemądrze, tak? Znaczy pierwsza rzecz jest pamiętać, że to do mnie należy decyzja, w co ja włożę swoją energię życiową. To jest moja i tylko moja decyzja. Drugi wybór, jaki przede mną stoi, no to jest, że muszę, muszę to skonkretyzować, tak? Znaczy mogę wybrać albo głupie, albo mądrze. Mogę wybrać to, że energię swoją przekazuję na tracenie moich sił życiowych, na niszczenie zdrowia i tak dalej, tak? No mogę świadomie, jak, jak to tata Kazika śpiewał, każdy ma prawo wybrać źle. Mogę wybrać, że moją drogą życiową będzie trwonienie zdrowia, jakieś tam narkotyki, alkohole i inne tego typu klimaty. No, oczywiście stoicy doradzą, żeby wybrać mądrze, niemniej jakby oczko wcześniej jest jeszcze ten głębszy wybór, że w ogóle ten wybór jest mój, tak, że to jest tylko mój wybór, w którą stronę się zwrócę, tak, w którą stronę pójdzie ten kierunek woli. Natomiast nie jest to, że wybiorę mądrze i będę prowadził ten zdrowy tryb życia, no to nie jest żadną gwarancją niczego. Mogę prowadzić najzdrowszy tryb życia, a i tak zachorować, prawda? A i tak zostać, nie wiem, cegła może mi spaść przysłowiowa na głowę. Tylko że według stoików to wcale nie jest pesymistyczne, tak? Znaczy, jeżeli ja mówię zdanie, mogę dbać o swoje zdrowie, a i tak zachorować i umrzeć na jakiegoś raka czy whatever, no to, to trochę tak brzmi smutno, pesymistycznie, tak? Tylko że właśnie zdaniem stoików to w ogóle nie jest smutne. Właśnie myk polega na tym, że starać się być zdrowym to jest najlepsza droga do tego, żeby faktycznie być zdrowym, bo skupiam w ten sposób swoje siły i wysiłki na tym, co faktycznie ode mnie zależy, tak? Czyli czy staram się zdrowo jeść, ćwiczyć i tak dalej, i tak dalej, a nie rozpraszam się na jakieś, że tak powiem, głupoty zewnętrzne. Dobra, temat zdrowia na pewno będziemy jeszcze omawiać w tym podcaście. To było jako odpowiedź na pytanie i teraz przechodzimy do pytania drugiego, które jest takie super konkretne, mianowicie brzmi, czy negatywna wizualizacja nie przyciąga przypadkiem nieszczęścia? Z rozwinięciem, czy nie demotywuje, czy nie jest generalnie jakimś pesymizmem, czy czymś, co dołuje. I tutaj, bo to jest ta technika stoicka, której żeśmy chyba jeszcze w tym podcaście nie omawiali, coś, co można nazwać negatywną wizualizacją, można nazwać uprzedzaniem nieszczęścia, coś, co po łacinie się nazywało premeditatio malorum, czyli przedpomyślenie tego, co jest złe. W największym skrócie chodzi o tą ideę, że jeżeli czekam na wynik egzaminu czy jakiegoś badania i może być on dobry albo zły, no to najlepiej jest z góry sobie powiedzieć, czy z góry sobie odhaczyć w głowie scenariusz, że być może będzie to zły wynik, tak? Jakby z góry się przygotować na najgorsze, z góry sobie ten scenariusz odhaczyć w głowie. Po co? No po to, żeby nie być negatywnie zaskoczonym. Zawsze lepiej być pozytywnie zaskoczonym, jeśli jednak się okaże, że jest okej, niż zaskoczonym negatywnie. Natomiast, więc to jest ta technika i o tym na pewno będzie przynajmniej jeden oddzielny odcinek podcastu. Natomiast już uprzedzając, jest pytanie o to, czy to nie jest właśnie myślenie o tych negatywnych scenariuszach z góry, znaczy nie jest jakieś bezsensowne, tak? Czy to trochę nie przyciąga tego nieszczęścia, czy właśnie nie jest jakąś demotywacją, nie obniża jakości życia, no bo to jest trochę paradoksalne, tak? Że stoicy nam każą myśleć z góry o tym, co nieprzyjemnego czy niedobrego się może wydarzyć i to jest prawda, że jest to dosyć taka kontrintuicyjna technika, taka trochę antypoda tej tak zwanej pozytywnej wizualizacji, czyli że wyobraź sobie milion dolarów, to on ci na pewno spadnie z nieba. No oczywiście stoicy mówią, że nie spadnie i tak nie będzie, tylko że ta negatywna wizualizacja, no trochę wbrew nazwie, wcale nie jest negatywna, tak? To znaczy myślenie o tych negatywnych scenariuszach, o tych złych rzeczach, które mogą się wydarzyć, jakby rozbrajanie tych lęków zawczasu, no nie służy temu, żeby tym lękom się poddać i zdołować, tylko właśnie temu, żeby być górą nad nimi, tak, żeby ogarnąć je i jakby stłumić je zawczasu. To właśnie służy temu, żeby pozytywnie pójść do przodu, rozwiewając różne lęki, obawy, strachy czy inne wątpliwości, jakby oswoić się, chodzi o to, żeby się oswoić z tymi myślami po to, żeby nie musieć się ich bać, tak? Jeżeli jest jakaś tam szansa, że nie obleję egzamin, czy coś tam się złego stanie, to to stoicy mówią, że dużo lepiej jest z góry sobie to w głowie przemyśleć, jakby odhaczyć ten scenariusz, sobie go zrobić w głowie, bo zrobienie tego no, dużo mniej nas kosztuje tak naprawdę, niż faktyczne zmierzenie się z tym, jeżeli to się naprawdę wydarzy. A ponieważ z reguły się jednak pewnie nie wydarzy, to jeszcze będziemy mieć ten bonus, że będziemy pozytywnie zaskoczeni, tak? To jest właśnie manewrowanie, dlatego w takiej kolejności odpowiadam na te wasze pytania. To jest właśnie manewrowanie tym kierunkiem woli. Ja po to sobie robię względnie tanim kosztem, czy bardzo tanim kosztem, tak? No bo to jest jakby mikromedytacja pięć sekund i z głowy, tak? Powiedziałem sobie, że no w najgorszym wypadku nie zdam tego egzaminu, no i, i co się stanie, tak? Świat się nie skończy, a mam to już jakby bardzo tanim kosztem w głowie załatwione, tak? Jakby tutaj dużo lepiej mogę moją władzę mentalną wykorzystywać, niż jeżeli będę musiał się z tym mierzyć dopiero jak faktycznie tego egzaminu nie zdam. Chodzi o to, że ja się z pewnymi właśnie myślami, z pewnymi hipotetycznymi scenariuszami no właśnie mogę z góry oswoić i to bardzo szybko, bardzo sprawnie, tanim kosztem, po to, żeby nie musieć się ich już później bać. Przywołuję sobie w głowie ten negatywny możliwy scenariusz, że obleją mnie na tym egzaminie i tak dalej, nie po to, żeby utonąć i się wkręcić, że wszystko będzie źle, tylko właśnie po to, żeby to odhaczyć i jakby odebrać temu tę taką tajemniczą, męczącą moc, rozgonić te strachy. No i to jak najbardziej nie przyciąga żadnego nieszczęścia, tak? Jakby zrobienie tego eksperymentu, czy takiego właśnie triku mentalnego w głowie, no absolutnie nie przyciąga tego nieszczęścia, tak? Jakby jeżeli ja sobie pomyślę, że mogę nie zdać egzaminu, no to nie zmienia, jak już ten egzamin jest napisany i ja już tylko czekam na wyniki, no to co ja sobie pomyślę, nie ma żadnego wpływu na to, jak będzie faktycznie, tak? Magiczny sposób myślenia, no nie działa, tak? To, co sobie pomyślimy, nie przyciąga obiektywnych faktów i obiektywnych stanów rzeczy i też z tego powodu nie demotywuje, tak? Jakby cała ta negatywna wizualizacja jest oparta na założeniu, które okej, może nie dla wszystkich jest, nie wszystkim pasuje, ale to założenie jest takie, że to, co się czai w jakimś takim mroku, niepewności, takiej utajonej grozie, czy utajonym, utajonym zagrożeniu, to jest dużo bardziej stresogenne, lękogenne i dużo bardziej takie demotywujące i, i, i straszące niż to, z czym się skonfrontujemy wprost, bo jeżeli się skonfrontujemy, i to jest właśnie ten stoicki optymizm, to będzie tylko lepiej i będziemy mieć te strachy i te tematy rozbrojone.
Ale to jest bardzo dobre pytanie i na pewno będę jeszcze o, o negatywnej wizualizacji, absolutnie będą o tym oddzielne odcinki. Kropka. I teraz pytanie trzecie. Pytanie trzecie, które jest też bardzo fajnie sformułowane, mianowicie, czy jako stoicy mamy akceptować wszystko jak leci? I to jest bardzo fajny temat, bardzo duży, dotyczący tak naprawdę nie tylko stoików, bo w ogóle dotyczący życia ludzkiego, tak jak jest w mojej tej zajawce podcastu. Rozmowa człowieka z człowiekiem o wszystkim, co dla człowieka istotne. Więc pytanie, czy mamy akceptować wszystko jak leci? No i odpowiedź jest, jak to często w filozofii, i tak, i nie. Bo wiecie, generalnie problem jest taki, że jeżeli powiemy, że trzeba akceptować rzeczy takimi, jakie one są, no to wychodzi na to, że musimy, no mówiąc właśnie kolokwialnie, godzić się na wszystko jak leci, tak? Znaczy, jeżeli ja mam zaakceptować wszystko, to znaczy, że nie mogę niczego odrzucić na każdy stan rzeczy, każde zło, każde, każde nieszczęście, nieuczciwość ludzką muszę się zgodzić, tak? I jakby paradoksalny wniosek jest taki, że jeżeli godzę się na wszystko, czy wszystko akceptuję, to właściwie nie jest jasne, jakie z tego ma wynikać działanie, tak? No to trochę takie matematyczna, logika matematyczna tutaj się kłania, że jeżeli wszystko poakceptuję, to właściwie nie wiadomo, z tego, co ma z tego wynikać. Czyli innymi słowy, konkretne decyzje o działaniu, no zawsze polegają na, biorą się z jakiegoś zróżnicowania, że pewne stany rzeczy akceptuję bardziej, a pewne, czy pewne fakty akceptuję bardziej, a pewne mniej. Jeżeli wszystko zaakceptuję jakimś takim właśnie wszechakceptem, nie wiem jak to właściwie nazwać, no to będzie to tak naprawdę dosyć paraliżujące. Nie wiadomo, czy jakby praktycznie nie wiadomo z tego, co ma wynikać. Nie wiadomo, jaki miałby być następny krok. A w stoicyzmie, jak wiecie, zawsze chodzi o ten następny krok. Taka akceptacja wszystkiego, czy jakby pogodzenie się ze wszystkim zawsze i wszędzie, no ma w sobie coś takiego defensywnego, czy rezygnacyjnego, tak? Jeżeli akceptuję wszystko, to w pewnym sensie rezygnuję z aktywnej postawy wobec życia, a stoikom jak najbardziej chodzi o to, żeby no wydobyć z tego to takie ofensywne ostrze, żeby mieć tą aktywną postawę i dlatego właśnie stoicy no nie mówią nigdzie, że masz zaakceptować wszystko, natomiast mówią, że masz pracować nad tym, co możesz zmienić, po to, żeby nie musieć nawet akceptować tego, czego zmienić nie możesz, bo nie będziesz nawet miał czasu o tym myśleć, tak? Zobaczcie, ja muszę tak naprawdę zaakceptować jedną rzecz w punkcie wyjścia, mianowicie muszę zaakceptować ten podział na rzeczy zależne i niezależne, na te zależne w stu procentach i całą resztę. Żeby zrobić to ostrze ofensywne, muszę zaakceptować, jakby świadomie i konstruktywnie pogodzić się z tym, że na świecie zależy ode mnie dużo mniej spraw niż mi się wydaje. Trochę jak w judo, ustąp, żeby zwyciężyć, skupiam się na małej ilości rzeczy, żeby mieć lepsze przełożenie na rzeczywistość. I no to jest trochę odwrotność takiej postawy pogodzenia się ze wszystkim jak leci, prawda? Czy jakby jeszcze inaczej ujmując, tu nie chodzi właściwie o to, czy mam akceptować, czy mam nie akceptować, tylko chodzi o to, no jak zawsze w stoicyzmie, żeby umieć znaleźć to, co ode mnie zależy i na tym się skupić, zaakceptować jakby ten zbiór, zaakceptować tą przestrzeń, że ta przestrzeń tego, co ode mnie zależy, jest taka, a nie inna, z tym mam się pogodzić i tam mam, mam włożyć swoją energię i swoje działanie. No i tu bym postawił kropkę do pytania trzeciego. Myślę, że to jest fajne, fajna odpowiedź do fajnego pytania, a pytanie czwarte jest pytaniem, które jest jakby rozwinięciem poprzedniego, mianowicie jest pytaniem o zmiany na świecie, tak? To znaczy to pytanie brzmi, czy mam akceptować wszystkie zmiany, czy jakby jako stoik, czy mam akceptować wszystkie zmiany, które zachodzą na świecie? To było zadane w kontekście no jakby zmian cywilizacyjnych, kulturowych, tego, że rzeczywistość się zmienia i to jest bardzo ważne pytanie, bo faktycznie nasz świat współczesny zmienia się cholernie szybko i to jest jedno z kluczowych wyzwań dla stoicyzmu dzisiaj. I to jest zarazem różnica. Mówiliśmy o tym tydzień temu, dlaczego stoicyzm reformowany, no to jest jedna też z odpowiedzi, tak, że świat, w którym żyli starożytni stoicy, był światem nieporównanie bardziej niezmiennym, był dużo bardziej statyczny, znaczy był dynamiczny w tym sensie, że rzeczywistość się rodziła, stawała się i umierała, ta natura krążyła, ale krążyła po zamkniętych torach, tak? Dzisiaj one są, te tory i trajektorie są dużo bardziej otwarte. Z dekady na dekadę świat się zmienia, no niemalże nie do poznania, prawda? I co więcej, nie wiadomo, w którą stronę się tak naprawdę będzie zmieniał. Była ta słynna książka Chłopki o życiu kobiet w pierwszej połowie dwudziestego wieku na ziemiach polskich, która właśnie była jedną z takich książek, teraz dwa lata temu wydanych i bardzo głośnych, jedną z takich książek no, pokazujących, jak nieporównanie się zmieniła nasza rzeczywistość, w której żyjemy, no w ciągu w zasadzie dwóch, trzech pokoleń, tak? Tam pod koniec tej książki był, był przykład rodziny, w której chyba jeszcze dziadek przed wojną, czy w latach trzydziestych dwudziestego wieku chodził po wsiach żebr, żebrząc, a wnuk czy prawnuk już był, pracował w jakiejś korporacji w Londynie, tak? I to w ciągu kilkudziesięciu lat się zmieniło i to no, jest faktem, że świat dzisiaj się zmienia w nieporównanym tempie, czy w ogóle no, zmienia się, tak? Dla Marka Aureliusza świat był no, dużo bardziej niezmienny, czy życie wnuka nie różniło się aż tak bardzo, czy zgoła w ogóle się nie różniło od życia dziadka. Zresztą nie ma co tutaj uciekać się do jakichś tam przedwojennych przykładów. No ja sam pamiętam taką bardzo zgrzebną wschodnioeuropejską Polskę przełomu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. No a dzisiaj mamy sztuczną inteligencję i to się wydarzyło jakby za mojego świadomego życia i jest to no niesamowite tempo zmian i zarazem jest to jedno z największych wyzwań faktycznie nie tylko dla stoika, ale w ogóle dla człowieka, jak się w tym odnaleźć. No i to pytanie było zadane, pytanie, czy mamy akceptować wszystkie zmiany, które się dzieją w świecie, było trochę zadane z takim podtekstem, że wiele z tych nowych rzeczy i tych update'ów świata, no może być jakichś takich negatywnych, mniej się nam podobać, czy jakoś tak możemy na nie krzywo patrzeć. I tu dlatego pierwsza rzecz, którą chciałem powiedzieć, no jest taka, że no musimy zrozumieć, że mówiąc kolokwialnie, nie wszystkie zmiany są złe, że to nie jest prawda, że świat się zmienia na coraz gorszy. O tym, nawiasem mówiąc, będę mówił w swoim kursie w przyszłym roku, tak? To nie jest prawda, że wbrew temu, co niektórzy mówią, to nie jest tak, że świat się staje coraz gorszy. Przeciwnie, staje się coraz lepszy. I to obiektywnie się staje coraz lepszy. Może nie w Donbasie, może nie w Głuchołazach, ale w perspektywie ogólnej cywilizacji ludzkiej, patrząc globalnie i długofalowo, jak najbardziej świat idzie do przodu, jesteśmy coraz bogatsi, żyjemy coraz dłużej, zdrowiej i tak dalej, i tak, i tak dalej. Tak więc no nie mają racji ci, którzy mówią, że świat marnieje, że młodzież już nie ta i tak dalej, i tak dalej. To jest ślepa uliczka myśleć w ten sposób. I to jest jakby jedno, jedno zastrzeżenie, które tutaj robię. Natomiast druga sprawa będzie taka, że no nie da się też zaprzeczyć, że jesteśmy ukształtowani przez czas, w którym żyjemy, że jesteśmy w takim, a nie innym pokoleniu, że mamy za sobą takie, a nie inne trajektorie, że jesteśmy ukształtowani przez takie, a nie inne filmy, piosenki i tak dalej, i tak dalej. Jak wam zacytuję ten slogan reklamowy, że dłuższe życie każdej pralki to Calgon, to pewnie wiecie, jeżeli jesteście z mojego pokolenia, to wiecie, na jaką melodię to było śpiewane w tej reklamie. Oglądaliśmy podobne filmy, słyszeliśmy podobne reklamy. Nie ma sensu udawać, że się nie jest człowiekiem swojego czasu, natomiast nie ma też sensu zaprzeczać temu, jakby negować to, co jest w świecie nowe, dlatego, że to nie jest z mojego pokolenia. Żeby było jasne, o co chodzi na przykładach. Paktofonika i Mata. W miarę podobny gatunek muzyczny, no niektórzy już mnie zhejtują za to, ale załóżmy, że podobny rejestr. Różnica jest dwudziestu czy dwudziestu pięciu lat. No i teraz zobaczcie, mam prawo, jak najbardziej mam prawo lubić paktofonikę i mam prawo nie lubić maty, albo odwrotnie, lubić matę, a nie, nie lubić paktofoniki. I każda tutaj kombinacja będzie ok, mogę lubić oba albo w ogóle hejtować oba, to jakby jak chce. Natomiast błędem jest nie lubić maty, dlatego że nie jest paktofoniką, tak? Jeżeli tam jest wynikanie, że lubiłem rap przełomu stulecia, nie lubię dzisiejszego, bo on już zszedł na psy, to to jest ślepa uliczka, to będzie podejrzane zawsze. Zasada ogólna, mogę lubić muzykę, trzymając się muzycznych przykładów, jaką chcę, ale nie lubić nowej muzyki tylko dlatego, że nie jest starą muzyką, a ja jestem przyzwyczajony do starej muzyki, no to to jest błąd. I jeszcze ogólniej, no nie, nie o muzyce tutaj oczywiście mówimy tylko, ale w ogóle o tym, co życie niesie i jak się świat zmienia. Nie można mieć światu za złe tego, że jest inny niż jak my byliśmy młodzi. Tak jak powiedzieliśmy wcześniej, nie musimy wszystkiego akceptować, ale nie możemy też zakładać, że wszystkie nowe rzeczy na świecie są złe czy jakieś nie takie, tylko dlatego, że są no właśnie nowe. I tutaj można by taką trochę zasadę sobie skonstruować, żeby no wybierać sobie, że tak powiem, z czym walczymy. Nie musimy akceptować wszystkich zmian, które niesie życie, natomiast nie ma sensu też z nimi wszystkimi walczyć. Jeżeli o którąś już chcemy walczyć, no to trzeba zrobić to mądrze i wybrać to sensownie. Czyli reasumując, ty wybierasz, co akceptujesz, a co nie, ale pamiętaj, żeby wybierać mądrze. Dobra, tyle na dzisiaj, tyle pytań i odpowiedzi. Za tydzień już będzie inny temat i przypominam, że zapraszam, kalendarz stoicki kropka p l jest już dostępny na rok dwudziesty piąty. Do piętnastego października specjalna cena otwarcia, więc polecam, wybierajcie mądrze i wybierajcie sprawnie. Dobrego tygodnia.